TVP3 Opole w całkowicie nowej odsłonie. Wraz z jesienną dawką najważniejszych informacji z regionu w nowej oprawie i o nowych godzinach przygotowaliśmy dla Państwa wiele ciekawych propozycji programowych.
Już od jutra nasza redakcja rusza z nową jesienną ramówką w niespotykanej dotychczas odsłonie.
Chcemy zmienić przede wszystkim ramówkę dlatego, żeby pozyskać nowego widza. Uderzamy przede wszystkim widza młodego, ale chcemy też zadbać o widza, który z nami towarzyszył już od lat.
Zmieniony zostanie Kurier Opolski, który od jutra prezentować będziemy z nowego studia.
Codziennie cztery serwisy informacyjne: 15:30, 16:30, 18:30 i 21:30. W tych serwisach o 15:30 i 16:30 zobaczą nasi widzowie nowe twarze. Te serwisy będą wyglądały inaczej niż dotychczas, będą bardziej atrakcyjne.
Już od 2 września będziecie mogli Państwo zobaczyć nową odsłonę Kuriera Opolskiego Flash o godzinie 15:30 oraz 16:30. Z nowości, które dla Państwa przygotowaliśmy, to na przykład relacje naszych reporterów z terenu, takie, których jeszcze na naszej antenie nie było.
Pojawią się również nowe programy, jak chociażby TVP3 Opole w chmurze, przenoszący nas w świat cyfrowy.
Chcemy zachęcić naszych widzów do zerknięcia właśnie na nasze media i oprócz tego programu TVP3 Opole w chmurze, który będzie na naszej antenie, to właśnie również nasze media staną się takim podręcznym informatorem o tym, co w Opolszczyźnie.
Nie zabraknie także programów o tematyce kulturalnej, politycznej, a także rozmów w studiu. Do grona prowadzących program Rozmowa Dnia dołącza Wojciech Bularz.
Każdy dziennikarz musi zawsze odpowiedzieć na pytanie co, gdzie i kiedy, ale według mnie najważniejszym pytaniem jest dlaczego i odpowiedź na to pytanie będę chciał zdobyć od moich gości.
To tylko niektóre z przygotowanych przez nasz zespół antenowych niespodzianek. Tej jesieni bądźmy więc razem przed telewizorami.